I z tej strony 2high, gdzie jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym mamy 352 zł w balansie. Oczywiście z kodzikiem 2high 10% bonusu, darmowe 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, zresztą jak widzicie, pliki, karty, przelewy, skiny. Natychmiastowe płatności skinami, do tego macie 10% bonusu, dodatkowe, piękna sprawa. Nie trzeba czekać 8 dni, aż dostaniecie waszą siopę. Działa to na podstawie historii, więc doładowując, no po prostu wasz balans, znaczy wasz limit się zwiększa i wasz balans też się zwiększa o tyle, ile doładujecie. Piękna sprawa. Krypto, PaySafe, gift cardy, Google Pay, Apple Pay, jest naprawdę dużo do wyboru do koloru. Oprócz tego, jeżeli używasz kodu 2high i doładujesz za 8,40, masz szansę otrzymać Beyond Gemma Doppler, Good Knife Doppler, razem ponad 5 kafli w kosach. Tutaj wszyściutko jest rozpisane, warto sobie przeczytać samemu. Naprawdę świetna sprawa, 352 zł, nie największy balans jak na nasze standardy, ale z tego zawsze coś da się zrobić, więc wejdźmy sobie może w Neon Case'a. 8,40, kliknijmy, sprawdźmy, czy nam coś ciekawego poleci tutaj z tej skrzynki. Oj, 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 Moonrise Glock 18, no to nie jest najlepszy outcome, ale jest to profit. Delikatny profit to zawsze profit. Lubię, gdy coś wpada do ekwipunku. Oprócz tego w Exchangerze można wymienić do 20 skinów na nawet 3 inne. 1, 2, 3, ile sobie wybierzecie, możecie. Więc jak macie 20 skinów, lepiej sobie wypłacić jeden, może dwa, jeżeli chcecie na przykład wypłacić Knife plus Glove Combo, czyli naprawdę spoko opcja. Pamiętajcie, nie warto wypłacać 20 skinów. No może to 20 bangerów, których nie da się wymienić na coś lepszego, ale lepszą decyzją, taką nawet jakby sobie pomyśleć, to jest właśnie wypłata jednego, dwóch, trzech skinków. Dobra, lecimy z botem Rosso, z znak zapytania, znak zapytania skins i mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Jest to ulepszona skrzynka z naklejkami, że ma większy procent na dropnięcie czegoś. Jak na razie prowadzimy, ta Don't Worry Holo. No zrobi kolejny holo. O to chodzi, 14 zł. Żebyśmy tylko wygrali. O to chodzi w tej bitwie. Zresztą jak zawsze, chodzi tylko i wyłącznie o wygraną. Czym więcej otwieramy, tym większe nasze prawdopodobieństwo, że wygramy. Piękna sprawa. 30. Ale oczywiście pamiętajcie grać bezpiecznie. Jak już otwieracie, to pamiętajcie, możecie zawsze przegrać. I to wypłaćcie sobie coś lepiej. Ja tu gram na odcinku, bo se gram, bo mogę. Oj, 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 ładny proficik. Jej, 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 58 zł. Oprócz tego dostajemy tokeny sklepu Bitwy Skrzynek. Można sobie tu wymienić na przeróżne ciekawe nagrody. Ja sobie to lubię stakować, sprzedawać w pewnym momencie później. A jak na razie sprzedajmy to. Oprócz tego, otwierając te skrzynki, dostałem jakieś tokeny. Tokeny można sobie mieć, znaczy otworzyć te skrzynki dodatkowo eventowe, doładować i macie evencik, w którym w Król Wzgórza wrzucacie pieniążki w leaderboard.
No i tutaj każde miejsce coś wygrywa, nawet jak mało wpłacicie, to wygracie. Kurczę, skina strzelałem <laughs> do skrzynki dostajecie skina. A w handlu z bronią wymieniamy tylko na brońki. Piękna sprawa. Może coś jeszcze otwórzmy, bo jak na razie jesteśmy na profit. Predator Case, nie wiem, czy to otwierałem, 25-20. Jazda, jazda, biała gwiazda. Evil Daimo, nie wiem, czy to jest dobry skin. 23. Lekka strata. Well worn. Dajmy sobie jeszcze dwie szanse. 50 zł. Polećmy w tango z tą skrzynką. No i to była nieopłacalna decyzja. Signal, Disaster. 5 zł. No nie o to nam chodziło. Wejdźmy, wróćmy sobie na Case Battle. Może tu coś jeszcze zdziałamy na koniec. 4-2-0. Czy ktoś dołączy? Dobra. Może moja bitwa, ale ja nie mam cierpliwości czekać, tym bardziej na tak tanią bitwę. 1680 OG Grucha, Insomnia 08. Insomnia, czyli bezsenność, do tego bot Adrian. No to mam nadzieję, że uda nam się to sklaczować. No i dokładnie, dokładnie. Piękna sprawa. <laughs> Jest to delikatny profit znowu, znowu, znowuż. Wejdźmy jeszcze w to. Tu się dzielimy wygranymi. Mid Ayani Apo, Natus i Bot i Samą. Trzy skrzynki, 6,30. Nie dużo, bo nie dużo, ale zawsze coś. Mam nadzieję, że też to wygramy. Znaczy wygramy. No musimy dropnąć jak najwięcej, żeby mieć się czym dzielić. Bo tu właściwie każdy wygrywa, no ale nie wygrywa każdy dużo, wiecie, o co chodzi. Więc ostatnia skrzynka, no tylko ja wychodzę na profit z tego tak naprawdę, więc dzielimy się i jesteśmy razem wszyscy na minus. Tak więc dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. No i co? No i do następnego. Yo!